Cześć, ja jestem Klapioczek.
A ja krasnal.
To jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play w Minecraft. Od poprzedniego odcinka wzięliśmy, zaczęliśmy zdob- odwiedzać jaskinię, odkrywać jej tajemnice.
No teraz.
No i szukamy jej minerałów. Dobrze mówię?
No, minerał, minerał. Może pójdź, pójdźmy tam teraz.
Pa, pa, pato, jakie zo?
Ja. Bierzemy we, we, wełnę, wełnę, wełnę.
Ej, ej, ubij, ubij. Ale ubij.
Wełnę, wełnę.
Ubij ją.
Czarna, patrz. Ale bajer.
Czarna?
Brązowa.
Ty, ej, brązowe jeszcze nie widziałem. Widziałem różową raz. Ty, ej, krowę.
Ale wełny.
Ej, to chyba była szara, nie? Ej, po jaki hałas. Jaka libacja, nie? A, ej, a po co nam pióra?
Na strzały.
A po co ci strzały?
Na później.
Na później. Ty, a może to przehandlujemy gdzieś?
O!
O kurde. Ej, no właśnie, bo jesteśmy jeszcze w nocy. Eee, ty, ty zombie.
A!
Ale szybko, szybko właśnie do tego, do jaskini. Już trochę ją oświetliliśmy.
A!
Oh my fucking god!
O Jezu! O!
No, bezpieczni.
Wiesz, tam też chodzi zombie skubany.
Skubany. Ale to jeszcze dobrze, że zombie, a nie creeper.
Bierzemy go?
Nie, zostaw, zostaw, ci wyskoczy nie wiadomo co.
Aha, w międzyczasie jeszcze pająka zabiłem i mamy... Nitki.
String, string, stringi.
Nitki.
Mamy dwie st stringi, mamy.
<laughs> Możemy ze string.
O, żelazo, że ej, bierz żelazo.
Żelazo bierzemy.
Czekaj, czekaj, ja obstałem, że będzie siedem.
Trzy.
cztery, pięć.
Cztery. Pięć. Więcej nie będzie.
A, dupa.
Aha, aha.
A węgla? osiem.
Węgla będzie dużo.
osiem, ja mówię osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeden, dwanaście.
Siedem. Dziesięć. Siedem.
osiem, dziewięć. Jaki frajer? A!
Dziesięć.
dziesięć, jedenaście, trzynaście, no kurde.
Jedenaście. Dwanaście.
O! No to <laughs> piętnaście.
Trzynaście.
Nie, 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 osiemnaście.
Czternaście. Piętnaście.
osiemnaście, zgadłem.
Szesnaście. Siedemnaście.
E, dziewiętnaście.
<laughs> Osiemnaście. Dziewiętnaście.
Oj, no to trochę mnie to zagięło.
Ale to było piękne!
To ta, ta, taka, no nie.
Wow, normalnie podjarałem się.
No. <laughs>
<laughs> Uhu. Ej, krowa, muszę ją zabić.
To jest bardziej, bardziej podniecające niż wiersze Tuwima.
No, come on, chodź, come on, no chodź, co było?
No i zaraz cię padnie, no.
Aha, jestem masterem.
Ty, ja po jakie zbiorowisko, nie? Ej, a gdyby to tak ogrodzić i zrobić co? I tak opłatę za to zbierać? Piórka.
O, bekon, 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 bekon.
Bekon, bekon, bekon. No, a nie zebrałeś go, bekonie.
Wziąłem.
No gdzie?
No, no mam w ekwipunku.
No nie masz, a to nie to.
Słuchaj, bo tu latają te zwierzątka, myślę, że jakiś kurczę szkielet albo...
No dobra. Idź po wągiel.
Czekaj, muszę zjeść sobie, o.
Zjedz. A lepiej usmażysz?
A.
A dobra. Mniejsza z tym.
No ej, patrz, jaka, kro jaka krowa.
Pa ile węgla. Ej, patrz to.
Ty krowo. Kro krowa, ty świnio.
Ej, ej. <laughs> Krowa ty świnio. Nie obrażaj świń.
Czemu?
Nie wiem.
Świnki są B.
Świnki są B? Heh. No, ty, cze, cze, ej, ty, ty, spokojnie, gościu.
No to... Ładnie trafiliśmy.
No.
I koniec.
Yy, no. A nie ma już więcej tej jaskini, czekaj. Idziemy w głąb.
Yy, idziemy dalej.
Wow.
Yeah. O fuck!
Ej, jak on tu się znalazł? Oho, ale ci banie sprzedał.
Uciekamy!
Ty, mogliśmy jednak poczekać do rana, nie? O, cicho, już, już wstaje.
No bo już jest rano, ale on w jaskini siedzi.
Wstaje zmierzch.
Jaki zmierzch?
Zmie...
Świt.
Świ... Śmi...
<laughs> Świt.
Świt? A świt, no to świt.
<laughs> Oto proszę państwa, inteligencja mojego kolegi.
Świt, zmierzch. Jeden, jeden, no. Jed, no jeden coś.
Zombie.
Dwa nawet.
Dwa?
No dwa.
A, tam jest zombie.
A widzisz.
Pająk!
A pająki nic rano nie robią, nie? Jak już słońce wstanie.
Z tego co wiem, to nie. Ale zaraz.
Ale tak ładnie wschodzi to słoneczko, nie?
Ha, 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 płoń.
Świeci, o, jeszcze chwila. No, come on. A cicho, patrz, wyłania się za góry.
Patrz, trzeci.
Ej, i pa, pa jaki hardcore. Chce się rzucić z wysokości.
Uwaga, patrz. Patrzcie, jakie słoneczko ładne.
Ty. No dalej.
No, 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 no. No, jeszcze troszkę.
Czekaj, czekaj, zaraz, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Chcecie się na to patrzeć?
Tak.
A.
To jest dobre. Good. Uwaga, uwaga. I cztery.
No.
Płoń, tak. Bierzemy ich.
No, teraz cwaniak, nie? Jaki kozak.
Ole żelaza.
O. A widzisz?
Płoń.
<laughs> Koks.
Aha, ha, płoń.
Ja się tak powinien zabić.
Aha, aha. No nie chciałbyś.
Dobra, bierz po tego.
Nie chciałbyś, żeby mnie to zabiło.
Ja tak w ogóle dlaczego ten odcinek teraz ty jak jedziesz?
No bo mam taką chęć po prostu i jadę, nie?
Aha, no to dobra, niech ci będzie. No.
<laughs>
Co z żelaza robimy? Ten, jakieś wiadereczka by się przydały, jakieś żelaza pod...
yy, najpierw pozbieram. O, ja, jajko.
Ej, żelazo. Jajko, weź, weź rzutnij tam kogoś.
A gdzie są pająki? Chciałem nitki.
A po co ci nitki?
Do łuku.
A po co ci łuk? Teraz.
Żeby zabijać szkielety.
Szkie...
Czy coś. <laughs>
Czy coś. Creepery.
Musimy iść na dół teraz, nie?
Fuck yeah.
<laughs> O, widzisz jak skomentowała twoje słowa?
No. Ty.
Uuu.
Ale fajnie. Sweet. Ty, ty, ty. No idź dalej.
Nie lubię chodzić tak, bo się zawsze boję.
Nie bój się. Niech moc będzie z tobą. Jak to powiedział kiedyś mądry człowiek.
Obiłam.
Kenobi.
<laughs>
No pa, ile żelaza.
Normalnie jesteśmy w raju.
Taki, taki, taki świat, można powiedzieć, że...
Udane, uda, u, uda, uda nam się.
Sweet. Sweet.
O. Twój współlokator.
Ty, ej, a może te? A może mamy tu gdzieś spawnera?
Byłoby słychać melodyjkę albo coś takiego.
A tam ty jesteś taka jedna wielka melodyjka.
No wiem.
Ty.
Też tak umiem.
Ty podkładałeś głos do, tutaj do Minecrafta, nie?
<laughs> Chciałbym. Tutaj mi coś wyskoczy.
A, za dużo horrorów się oglądałeś.
Albo nie. No i co, zazdrościsz?
No. A mówiłem. Nie chodź do szkoły.
<laughs> Jeszcze, tro jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, koniec roku.
To cię zepsuje. Nie. Nie. A no właśnie. Pozdrawiam wszystkich uczniów.
O, ja też. Szczególnie siebie pozdrawiamy.
O. A teraz będzie chwila przerwy, muszę sprawdzić, ile nam czasu zostało. Yy, dobra, czas sprawdzony, mam jeszcze troszkę czasu. Yy, no to kopiemy dalej. Może to nie jest zbyt ciekawe, ale emocjonujące, ale...
Emocjonujące, no ale... Nie, nie macie wyjścia, musicie na to patrzeć.
<laughs> Ale lepiej to niż powiedzmy byśmy mieli oglądać zdjęcia Krasnala, jak był mały.
<laughs>
Oj, to jest przeżycie.
Widziałeś, jakim pięknym bobaskiem byłem.
<laughs> Mnie przynajmniej lekarze nie musieli rzucać o ścianę jak ze strachu.
Proszę mnie nie obrażać, ja sobie tego nie życzę. No to trzeba jakoś wyjść, czekaj.
Jeden to zrobił metodą wspinaczki.
Ty, tajmy twoja metoda wspinaczki.
Ja ostatnio oglądałem Szkołę Przetrwania i Bear Grylls mi powiedział, że trzeba mieć trzy punkty podparcia. Więc wiesz, trzymaj się.
A ja mam jeden.
Jaki?
Nogi.
Aha.
<laughs>
Minecraft to nie jest zbyt złożona gra, ale jest.
I już jest po naszej fajnej jaskini.
Ale jednocześnie jest złożoną grą.
Czaraczek tu jest.
Już?
Tutaj. No to już koniec.
Ej, ale jeszcze... Nie no. No to idziemy tu.
Tam jest lawa.
Lawa? Leć.
Ej, ej, czekaj, czekaj, tam coś się świeci.
Ty, la, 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 la. Lawa, lawa, lawa.
A jednak nie.
Iść ty. Lawo.
Ale myślałem, że lawa jest.
No, ty, ty, lawa. Ty wszystko wszędzie lawę widzisz.
Tak, wszędzie widzę lawę, bo lawa jest super.
Poczekaj, zrobimy teleport do Nethera i wtedy...
Tam będzie lawa.
Ta.
Jakąś wieżę zrobimy fajną.
No, jak, z czego? Z lawy? Czy wiesz, że tak ogólnie?
Może... Ej, ściany z wieży, dookoła lawa. <gasps> O nie.
Krasnal? Co ty za dźwięki wydajesz?
Kil kilofa nie zrobiłem. Weź uspokój tego twojego psa. No niestety musicie mu wybaczyć. Jego piesek jest dość nierozgarnięty.
Co się śmiejesz?
Bo lubię.
Słyszałeś to?
No. Pocze- poczekaj, <laughs> zaraz wracam.
No idź. No się najarał czymś, no niestety tabaka mu nie taba, tabaka mu nie działa, no nie, nie, nie działa, co ja gadam. Taba, taba, tabaka nie gra z nim wspólnie. <laughs> O, coś takiego. Ale to głupio powiedziałem. Chwila głupoty, musicie mi wybaczyć. O ja! Eee, Klapioczek, chodź tu na chwilkę.
Jestem. O co chodzi?
Patrz to.
Co to jest?
Góra.
No i co?
Fajna, nie?
Nie.
Szkielety tutaj widać były.
E, I co, co w tym takiego niewiarygodnego?
No, że mamy strzały.
A,
Tylko trzeba obejść to, bo tu może coś być jeszcze ciekawego.
sprytne.
Na górze gdzieś albo coś. Co tam wy, wypatrzałeś przez to twoje okno?
Oj chłopie.
No mów.
Żebyś ty to widział.
<laughs> Wiem, emerytki.
No. No to dobra, no to ten odcinek chyba zakończymy na tym, w tym miejscu. Komentujcie, subskrybujcie. Switaśny guziczek.
<laughs> Żółty guziczek.
Żółty? On jest żółty?
Żółty, żółty. Chyba że ty masz jakiś daltonizm albo wrodzony, nie wiem.
Tak.
No to na razie trzymajcie się.
A ja myślałem, że zielony.
Nie przeszkadzaj.
To ty mi nie przeszkadzaj.
Na razie trzymajcie się.
Nie!
Co nie?
Nie! Nie przeszkadzaj mi.
No dobra. No to mów, dobra.
Mówię do, lu do ludu.
Ja, ja się nie odzywam.
No. Y, więc komentujcie, subskrybujcie. Żółty albo zielony magiczny guziczek. Switaśny do tego.
Daltonista.
Jaki? Nie. No dobra, na razie.